Co zrobić, kiedy osoba w Twoim zespole chce podwyżki wynagrodzenia za obsługę podopiecznych? Zatem jak się zachować, jak przeprowadzić tego rodzaju rozmowę, która jest z góry niewygodna. Dodatkowo też, kiedy faktycznie jest odpowiedni moment na podwyżkę wynagrodzenia. Tego rodzaju problemy towarzyszą trenerom w społeczności Trener CEO Pro i to właśnie w dalszej części tego nagrania będziesz mógł, trenerze, posłuchać fragmentu z naszego spotkania, w trakcie którego Kuba, trener, otrzymuje feedback od Bartka, który zarządza teamem 10 trenerów w swoim studiu treningowym, którym jest właścicielem. I jestem przekonany, że jeżeli budujesz swój team trenerów, czy też również prowadzisz swoje studio treningowe, w którym masz właśnie trenerów, ten dalszy fragment tego nagrania i feedback, który otrzymał Kuba, będzie również dla Ciebie wartościowy. Dlatego tutaj na tym kanale postanowiłem opublikować ten fragment ze względu na to, że to tutaj dzielę się moim doświadczeniem przy współpracy z trenerami, którym pomagamy rozwijać, skalować ich biznesy. Także gorąco Cię zachęcam do dalszej części tego materiału.
Takie rozmowy nigdy nie kończyły się jakby dobrze i dlatego ja stworzyłem regulamin i wychodziłem z takimi rozmowami sam przed szereg podwyżkowy, nie? Bo ta podwyżka jakby do niczego nie prowadzi, jakby to ani dla niej nie będzie motywacja, ty nic z tego nie zyskasz, że dla niej dasz więcej, nie? Ona tylko i wyłącznie zyska, a widzę, że jakby jej motywacją jest to, że jakby chyba nie czuje tutaj jakiejś sprawiedliwości, no bo ta kwota wynika z tego, że chce się dzielić z tobą pół na pół. I ona ma przeświadczenie jakby, że wykonuje, że od niej dużo zależy. I teraz tutaj bym trochę ją, ja bym jej odmówił tej podwyżki, ale dałbym jej jakby cel, do którego ma dążyć, poprzez to, że wprowadzi zasady już nie tylko dla niej, ale też dla przyszłych trenerów.
Mhm.
Praca wam się układa i coś realizuje ona dla ciebie przez dłuższy okres czasu, wtedy ma jakby za tą lojalność podwyżkę. Uważam, że po 5 miesiącach to nie jest, jakby niczym nie zyskasz, dając jej teraz tą podwyżkę, nie? Tylko musisz to uargumentować w takim stopniu, że no, dla ciebie jako przedsiębiorcy nie jest to rentowne, że okej, możesz dać jej podwyżkę, jeżeli będzie robiła ci teraz miesięcznie na przykład 100 godzin, no dzięki temu ty zarobisz więcej, ona zarobi więcej, nie? I możesz jej dać podwyżkę.
Mhm.
Okay? Niech to będzie granie do jednej bramki, bo to, co ona zrobiła, no to zagrała do swojej bramki, a ciebie chce zostawić, wiesz, z ręką w nocniku. Nie? Jak u mnie teraz, jak wprowadziłem te zasady, że nie wiem, podwyżkę masz po roku, tak, ale ta podwyżka nie jest w takim kontekście, że ty zarabiasz więcej, ja zarabiam mniej, tylko dzięki twojemu zaangażowaniu, twojemu staraniu się, twojemu większemu doświadczeniu, u ciebie stawka treningowa jest większa. Więc my mamy większą kupkę do podziału i ty zarabiasz więcej, ja zarabiam więcej. Więc ewentualnie ten kontekst możesz użyć, czyli jeżeli ona się czuje dobra i mocna, to zwiększmy cenę twojego treningu i podzielmy to znów inaczej, nie? W tym kontekście. Nigdy nie stawiaj siebie w pozycji jakby przegranej w tym, nie?
Mhm.
Bo wtedy też pokażesz w jakiś sposób, że ona może sobie dużo rościć. Nie? To ja zawsze źle się czułem w takich sytuacjach, jak do mnie trener podchodził i czułem się trochę, może wydymane to za duże słowo, ale, no ale nie, ty musisz pokazać jakby, że ty decyzyjność masz i jesteś na to przygotowany, więc radziłbym ci na przyszłość taki regulamin i, jak ja to u siebie nazwałem, ścieżkę kariery trenera wprowadzić. To ci zawsze będzie przygotowywało na takie rozmowy, no bo one nie są miłe i ciężko, no chciałbyś dla niej dobrze, ale też nie chcesz stracić przecież, nie?
Mhm. Tak.
To normalne, ty chcesz się rozwijać, a to będzie jakby krok trochę do tyłu.
Okej, czyli w tym kierunku iść. Czyli porozmawiać z nią po prostu, że na ten teraz nie jest odpowiedni na to moment, że też musimy grać, że tak powiem, do jednej bramki. No i że jeszcze tutaj poczekać, nabierze doświadczenia, wtedy zwiększymy stawki treningowe u niej.
Mhm.
Teraz dobierzemy więcej klientów i wtedy będzie ona mogła robić więcej klientów, że tak powiem, więcej godzin i jeśli tu będą dalej zadowoleni klienci, no to wtedy jej podniosę te stawki. O to tutaj chodziło?
Tak, jedyną furtką, jakby to już zostawiam zawsze decyzyjność samej osoby zainteresowanej, czyli tobie, chyba że ty uznajesz, że ona jest już gotowa i że wy jesteście gotowi na podniesienie cen i żeby ten podział zrobić szybciej, czyli teraz. Nie?
Mhm.
To już, wiesz, nie wiem, jak jej doświadczenie wygląda i jak jej idzie z tymi treningami, jak ty z niej jesteś zadowolony i w jakich relacjach jesteś. To jest kolejny argument za tym, żeby mieć swój regulamin ścieżki kariery trenera. Wtedy ty decydujesz, kiedy jest podwyżka, a nie ktoś cię zaskakuje. Zawsze no to jest znów ta zasada, że jak jesteś przygotowany, to nic ci nie zaskoczy i nic ci nie zestresuje, nie? Więc wychodzimy przed szereg z takimi rzeczami, które zawsze będą miały miejsce. Zawsze będzie rozmowa o pieniądzach. No i zawsze jest, wiecie, zawsze lepiej, jak jest niewygodne to, wiesz, co jest dla ciebie niewygodne, no to ty to zaplanuj i będziesz gotowy, będziesz gotowy na tą rozmowę po prostu i zaplanujesz to w momencie, w którym ty chcesz, żeby ona była. Bo w innym wypadku zawsze będzie w takim, który będzie dla ciebie niewygodny. No nie dość, że rozmowa niewygodna, to jeszcze zły moment i no, nie chcemy się znaleźć w takiej sytuacji, no bo to dla nas będzie bardziej stresujące wtedy.
Przede wszystkim to, co chciałbym dodać do tego, co powiedział Bartek, to Kuba, odpowiedzi znajdziesz również na platformie w zarządzanie teamem. Przede wszystkim jest tutaj przygotowane nagranie 20-minutowe, gdzie właśnie omawiam również ten wątek, kiedy podwyższać wynagrodzenie w teamie, kiedy trener tutaj czy osoba w zespole o to zapyta. Także masz punkty, kryteria, na co zwrócić uwagę, czy faktycznie je spełnia i tak dalej, jako punkt odniesienia. Także Kuba, rekomenduję Tobie jeszcze raz zapoznać się z tym materiałem tutaj, co masz dostępne na platformie, zakładka zarządzanie teamem, nagranie, budowanie Dream Teamu. Stąd też na pewno znajdziesz tutaj również odpowiedź i szerszy kontekst odpowiedzi tego, co powiedział Bartek.